Jedna pani z telewizji napisała, pani Ala, tak, pozdrawiamy.
Stała Wicka nasza, którą serdecznie pozdrawiamy. A co ty do cienia się schowałaś?
Tak, tak, jest mi gorąco, już od samego rana jest mi gorąco i postanowiłam się schować. A tu jest,
To nie miałaś lepszego. Chodź tam na werandę, chociaż tam jest y, tak mało wiatru, nie?
no tak, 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 tam nie ma niestety przewiewu. O, tu jest dobrze, bo tu jest przewiew, mam nad sobą y, piękną roślinkę, czyli hortensję, czyli co, no królową ogrodu.
Ja myślę, że to jest, Beatka, dobry moment, żeby się przywitać z naszymi widzami. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na naszym kanale w kolejnym odcinku telenoweli Dookoła Nas.
Dobry?
Ja na imię mam Irek, nieustająco, tak, moja żonka Beata.
Beata? Beata?
A powiedz, powiedz nam i widzom, co ty robisz. Tak,
Rozkładam y, ściętą, y, tra-, skoszoną, przepraszam, skoszoną trawę. Wczoraj kosiłam trawę i dziś rozkładam, y, ponieważ no niestety w tygodniu nas nie ma, nie możemy podlewać i trawa trzyma wilgoć, przytrzyma, no może nie to, że trzyma, ale przytrzyma chociaż trochę dłużej wilgoć pod rośliną, y, co jest bardzo ważne, bo są upały i, i niestety, ale szybko to odparowywuje. A tak przy okazji to można, y, można właśnie ściółkować y, ścieny skoszoną trawą, można ściółkować korą. Y, ostatnio czytałam nawet, że szyszkami y, ludzie też ściółkują pod, pod roślinami. Kartony, tektura też są dobre do ściółkowania właśnie, żeby przytrzymać tą, tą, tak, tak, dłużej.
dużo utrzymuje wilgoć po prostu. Słuchaj, a ja nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz.
No, no.
Yy, czy też uważasz, że hortensja jest najpopularniejsza w naszych ogrodach, w sensie tutaj w Polsce? Bo na przykład wczoraj jak jechaliśmy na wieś, jechaliśmy przez wsie, no i oczywiście z okna, za okna samochodu zaglądałem do, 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 do ogródków ludzi. No to naprawdę w większości ogrodów widziałem hortensję. No mnóstwo, popularna, prawda?
Bardzo, bardzo, bardzo popularna. W sumie one są tak piękne, że ja się wcale nie dziwię, że, że one są praktycznie w każdym ogródku. Ale jeszcze powiem ciekawostkę. Hortensja zawiera hydranginę, która działa moczopędnie, ale również jest toksyczna dla ludzi.
I trzeba uważać.
A to tego nie wiedziałem. Tu mnie zaskoczyłaś.
A to jeszcze cię czymś zaskoczę. W niektórych rejonach świata, bez względu, bez względu na to, że ta hydrangina jest toksyczna i że można stracić życie, a no, czasami życie, ale zdrowie można stracić, ludzie robią skręty i palą te skręty.
Mianowicie, ja sobie pozwolę ukucnąć przy tobie. A czy coś stoi na przeszkodzie, żebyśmy my spróbowali?
Stoi.
Co?
Stoi. Nie będziemy robić takich głupot. Już i tak w życiu dużo głupot robiliśmy, to, to,
A gdzie tam?
<laughs> to już wystarczy, żeby jeszcze skręty teraz z hortensji liści palić.
No zobaczymy, może jakoś byśmy się lepiej poczuli.
Nie, nie, nie będziemy, nie będziemy tutaj takich rzeczy robić. Je, jeszcze ciekawostką jest to, że ósmego kwietnia, yy, znaczy w ogóle w Japonii, ósmego kwietnia podczas buddyjskiej ceremonii yy, pije się napar z liści hortensji. To jest ich taka tradycja. ósmego kwietnia.
I znowu mnie zaskoczyłaś.
Widzisz?
To można uznać, że to jest ciekawostka.
Yy, no myślę, że tak. Spokojnie.
A czy wiesz, dlaczego akurat ósmego kwietnia?
Można. Ja tego akurat nie wiem.
Bo w tym dniu jest jakieś święto buddyjskie.
No. <laughs> No może tak. Nie wiem. No akurat nie wczytywałam się w to za mocno. Ale jeszcze co? To w górach znajdujących się na Alasce znaleziono prehistoryczne skamieniliny hortensji. To też jest ciekawostka. Czyli to wszystko, wszystko człowieka tutaj jakoś tak wzmacnia psychicznie, jak wie, nie?
Aha. Przycina, przycina, znowu przycina. Beatka lubi przycinać. Jak tam idzie przycinanie?
Nie lubię przycinać.
Nie?
Nie. Nie lubię.
A kto lubi?
<laughs> Moja mamusia.
A, no tak.
Moja mamusia lubi, jak już jej wpadnie sekator albo takie nożyce w ręce, to już koniec. Będzie ciachać.
No i widzisz, i, i zobacz, jakie mają ładne rośliny, jak wszystko pięknie rośnie, kwitnie, jakie duże kwiaty, bo przycinają.
No mają. Ale to też trzeba mieć rękę do tego, a ja nie umiem tego robić, o czym już mówiłam.
A masz rękę, pokaż.
Mam dwie rączki, całe i do pracy doskonałe.
A, dwie. Nawet. No co ty wierszem zaczynasz gadać?
Tak.
<laughs> Bo ona, kochani widzowie, pokaż widzom, jak ten wiciobluszcz był kiedyś, yy, kiedyś, bluszcz, yy, był duży.
Bluszcz, bluszcz. On był No tutaj to nie, bo tutaj był cięty, żeby nie właził na te iglaki.
Czyli w tą stronę on nie szedł dalej.
Nie, nie, bo ja go okiełznałam. Natomiast tutaj to szedł do końca działki po siatce. Cała siatka była opleciona w bluszczu.
Ale najgorsze to jest to, że to nie była opleciona tylko siatka, tylko również rośliny, które są, y, które rosną przy siatce.
Tak. No wszystko po kolei.
Zagłuszał po prostu.
Tuja, kielichowiec, cis, yy, później yy, ta aronia, yy, i on nawet na jodłę tą z, z tymi wielkimi szyszkami właził. Tak, tak się rozpanoszył. I ja tutaj z twoją siostrą spędziłam kilka godzin, żeby tą siatkę wyczyścić z niego i poobcinać wszystko. Bo on był po prostu poprzerastany. Każde oczko praktycznie było poprzerastane yy, bluszczem.
Czyli on po, po prostu jak był w takiej dwa lata temu, bo chyba dwa lata temu go tak przycięliście, przycięliście.
Tak.
Przycięłyście go tak bardzo, a on jakieś dwadzieścia metrów w tamtą stronę jeszcze rósł, nie? Albo więcej.
No tam ponad dwadzieścia.
No nawet.
No,
Także bardzo taka ekspansywna roślina, nie?
no dosyć, dosyć mocno. No, ładna bardzo, bo, bo jest fajny, ale
No ale chcieć teraz, on tak szybko rośnie, że chcieć teraz, żeby nie był yy, aż tak długi i tak się nie rozrastał, to praktycznie co trzy dni, yy, co tydzień można, można by było ciąć.
no raz w tygodniu, no.
No strasznie szybko. Chyba najbardziej rosnąca roślina, yy, jaką znam. A nie, może, nie wiem, ale chyba najbardziej rosnąca szybko.
No u nas tutaj na, na to tak. Ale w ogóle właśnie a propos ciekawostek. Wiesz, jaka roślina na świecie jest najszybciej rosnąca?
A tutaj cię zaskoczę, bo wiem.
Naprawdę?
A wy widzowie wiecie?
To powiedz.
Bambus.
Dobrze, bambus, brawo. Brawo dla pana. A wiesz, a wiesz ile potrafi przyrosnąć dziennie?
Dziękuję za brawa. Nie wiem. Tego to już nie wiem.
Nie wiesz? Nawet do metra. Do metra dziennie przyrost rośliny.
No, wido... Idziemy zobaczyć, co tam robi Batka, bo ona szykuje się do malowania i miesza farbę. Batka, może zatrzymać się na chwilę? Pokażę wam, jaki mamy patent. Podpatrzony. Oczywiście gdzieś żeśmy to podpatrzyli, ja to podpatrzyłem. Na mieszanie farby. W naszym przypadku jest to wiertarka, yy, kawałek, przesunęło się trochę tak, kawałek szpilki gwintowanej, bo taką akurat mieliśmy, ale nie musi być to szpilka gwintowana.
Przesunęło się trochę, ale to nic.
I na końcu są trytytki poobcinane, założone. Tylko że one się przesunęły, teraz są koło siebie, tak.
Przesunęły. Za słabo naciągnęłam po prostu.
Tak.
I, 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 i w ten sposób miesza, mieszamy farbę. Możesz zademonstrować?
A to jest pomysł, yy, znaczy Ir- Irek podpatrzył, no ale to można powiedzieć, że tu w naszym wypadku to jest jego pomysł.
Czyli to znaczy, że czasami coś mądrego wymyślę.
To jesteś pomysłowy Dobromir.
<laughs> Pokaż, jak mieszasz.
Uważaj, bo to może chlapać.
Nie, tam chlapać, nie chlapać. Widzicie? Trzeba by było kijkiem mieszać. No i farba już jest, jest już impregnat, już jest wymieszany. Malowania ciąg dalszy. Pamiętacie, na poprzednich odcinkach Beatka malowała front domku, a teraz maluje bok. Ale to już się chyba nudne zrobi to, to pokazywanie tego malowania, nie? Za często pokazujemy.
Ale ja teraz artystycznie maluję.
Aha. No tak, no zresztą to widać, że twoje, twoje ruchy są artystyczne, także...
Już mi się pitoli z gorąca. <laughs> Pitoli mi się.
Ale mi się wydaje, że, że ty lubisz malowanie. Postawię ci to, dobrze? Tutaj na tej, na, na tej drabince będzie ci, będzie ci wygodniej.
O, dziękuję ci bardzo. O, bardzo ci dziękuję. Super.
Ty lubisz malowanie, prawda?
No chyba wolę niż przycinanie roślin. <laughs>
A tak przy okazji zobaczcie, jak, jak wyczyściliśmy e, tą poprzednią e, lazurę, bo poprzednio była lazura i ona się nie sprawdzała.
Przynajmniej lepiej mi idzie.
I teraz malujemy impregnatem.
Żywicznym zresztą. Bardzo.
Ale ja mam taki pomysł, jakbyście mieli coś do malowania, jakąś większą powierzchnię, to, yy, to my podjedziemy, nie? Pomożesz, Beatka? W tygodniu mamy więcej czasu. Nie, to cofam to, co powiedziałem, bo nie, nic, nic nie mówiłem.
Mielona, panie, mielona. Jedno ziarko.
Nic nie mówiłem.
Ale jak trzeba pomóc, to pomożemy.
No dobrze, to idziemy odpocząć.
Możemy iść. O, to ja ci zrobię taką niespodziankową kawę.
No dobrze. Aha. No dobrze.
Kawa z niespodzianką.
Jestem otwarty na wszelkie propozycje.
Pasuje?
Tak.
No to dobrze.
No to zobaczymy, co to będzie za niespodzianka. Kochani, no i Beatka zrobiła niespodziankę w postaci mrożonej kawy.
Pysznej mrożonej kawy.
Zaskoczyłaś mnie, muszę ci powiedzieć.
Bardzo się cieszę, że mi się w ogóle udało cię zaskoczyć.
Czy wy też pijecie mrożoną kawę w tak upalne dni? Bo my raczej nie, ale rzadko nam się zdarza, tak, ale ostatnio tak.
Rzadko nam się zdarza.
A na zakąskę, zakąskę, nie, może inaczej.
<laughs> Zakąska.
Zamiast ciasta mamy arbuza.
Pysznego arbuza. I zobaczcie, to miała być moja połówka, a to Irka. Moja już jest wydłubana, ale mój talerz jest czysty.
To, no to.
A to jest Irka.
No przecież ja ci nie ukradłem.
Ołówka?
To ty chcesz zjeść taką ilość arbuza?
A ty chcesz taką ilość arbuza zjeść?
Ale ten jest mniejszy kawałek niż twój.
A i dlatego to już wydrążyłeś?
Bo chciałem, żeby było porówno. A zobaczcie, jak, co to jest ozdoba.
To nie jest ozdoba, już sprzątam. To idzie na kompost. Ja to wywalam te, tutaj są, są takie naklejki na tych, o proszę. I ja to zdrapuję. Często to odchodzi bez problemu, żeby nie było tego papieru takiego świecącego, bo nie powinien być na kompoście.
No i druk oczywiście.
I no i druk też, tak. I wyrzucamy to na kompost. Także
No i kochani, chcieliśmy powiedzieć, że dzisiejszy odcinek będzie trochę dłuższy. Postaramy się, żeby był dłuższy.
postaramy się,
Tak dlaczego?
ponieważ y, subskrybenci, jedna pani z telewizji napisała, pani Ala, tak, pozdrawiamy, że dwanaście minut raz w tygodniu y, to jest deczko za krótko.
Stała Wicka nasza, którą serdecznie pozdrawiamy.
Prosi o dłuższe filmy. Więc postaramy się sprostać zadaniu.
Między innymi dla pani, pani, a pani Ala.
Tak, pani Ala.
I ten odcinek dzisiejszy będzie odrobinę dłuższy. Beata próbuje ogarnąć, tak? Ogarnąć tę roślinkę.
Tu są dwie roślinki. O, tu jest i rudbekia lśniąca i słoneczniczek.
Ale to już się już objęłaś dookoła, udało ci się?
Znaczy, wiesz co, tam jeszcze zahaczyłam, ale patrzę, czy nie powinnam jeszcze tego troszkę zmniejszyć.
W sensie ścisnąć bardziej, bardziej.
Może bardziej ścisnąć, tak, bo one się wtedy będą trzymać do kupy.
Daj, ja ci to przytrzymam, a ty, a ty odejmij jedno.
A, czekaj tutaj.
No i co? To daj, przytrzymam.
Nie, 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 tu ja muszę z ten, z odciąć to. Znaczy nie odciąć, tylko odpiąć, Boże. Co ja gadam.
A tam, tak na marginesie to polecamy to ustrojstwo, tak?
Tak, tak, polecamy bardzo tutaj te, te obejmy. Naprawdę, one są fantastyczne. I, i super jest to, że można je wielkościowo regulować właśnie przez, przez dokładanie albo odejmowanie tych, tych kółeczek. Super.
No to się zdziczało jakoś. To...
<laughs> Ty też zdziczałeś. Nie, no po prostu szaleństwo, to jest szaleństwo.
Jak ty możesz o mnie tak mówić? Ja zdziczałem?
No.
Ja trawę się nawąchałem i jestem łagodny. Jak aniołek.
A odstresowany jesteś.
Przy... O, no to jestem odstresowany i łagodny, w ogóle mam takie usposobienie pozytywne.
Odstresowany. Aha, no tak, tak, ja wiem, że ty masz pozytywne usposobienie. A a propos w ogóle jeszcze roślin i dotykania roślin.
Badania przez ostatnie trzydzieści czterdzieści lat naukowcy doszli do wniosku, że rośliny nie lubią, jak ich się dotyka. Nie lubią.
Czyli wniosek z tego, że jak cokolwiek robicie, to bezdotykowo.
<laughs> Tego się nie da zrobić wszystkiego bezdotykowo, ale żeby, chodzi o to, żeby ich po prostu no nie dotykać bez potrzeby.
A jak to?
No na przykład ja się przyznaję właśnie, no właśnie, tak, tak, no, no właśnie nie powinnam, to jest błąd.
To znaczy co, a ty? No chodzisz i głaszczesz roślinki, kochana mi urosła, no. To nie rób tego w takim razie.
I już nie będę tego chyba robić, no chyba żebym się zapomniała. A jeszcze nie kłóćmy się, bo rośliny nie lubią hałasu, wtedy gorzej rosną.
No co ty? Ale ty dzisiaj to cię naszło jako na ciekawostki, widzę.
Tak, tak.
Jakieś dużo ciekawostek mówisz.
No to wiesz, człowiek usiądzie, coś tam poczyta i coś tam się dowie ciekawego.
I próbujesz przekazać mi i widzom.
Tak.
Ty to wyrzucasz na kompost?
Tak.
A to się nadaje, bo tutaj mszyce były kiedyś.
No kiedyś były, a teraz nie ma.
Mhm.
Więc wywalę, no bo przecież bez przesady.
Daj sobie już spokój dzisiaj, wiesz co? Chodź, usiądziemy, posiedzimy, chociaż wieczorem odpoczniesz trochę.
No posprzątam to, tam jeszcze mam taką małą kubkę. A co ty to nagrywasz?
No tak. Z zaskoczenia.
Ty, no weź, no nie wrzucaj tego, no ja tak, taka nieogarnięta.
A co? A co to, przypał jakiś? My?
No to całkowity. Człowiek zapocony, zmęczony.
Nie no, oczywiście, że nie wrzucę.
No mam nadzieję.
Kochani, już ta strona została pomalowana i rekwizyt wraca na swoje miejsce. A z czym wam się kojarzy kosa? K- taka kosa. Bo mi taka kosa kojarzy się z kostuchą. Beata przyczepia, żeby tam nie spadła komuś na głowę. Dobrze? Trzyma się?
Trzyma, trzyma się tak, no już teraz trzyma się. No tak, no kosa się kojarzy z kostuchą, ale...
To wiesz co, to może nie powinniśmy tego...
Nie, bo to ja specjalnie to tu powiesiłam, żeby ta ona tam tutaj nie przyszła do nas. W ogóle niech tutaj nie, nie przychodzi. Ja, my jej tu nie chcemy. Jeszcze mamy trochę czasu.
Nie no, ty to zawsze wszystko pięknie umiesz obrócić, wytłumaczyć. Genialnie.
Prawda?
Tak.
<laughs> No, się wie.
No dobrze, to, to w takim razie niech wisi.
No niech wisi, niech wisi. Wisiała, to niech wisi.
Kochani, u nas już jest godzina dwudziesta trzecia. My siedzimy sobie przed domem, odpoczywamy
Napawamy się widokiem działki yy, wieczorową porą.
po upalnym dniu, bo dzisiaj było, było gorąco po prostu.
Tak.
No i ten upał daje.
Dał nam w kość, tak. I teraz, a teraz jest tak świeże powietrze, jest czym oddychać, super się siedzi.
Tak.
Moglibyśmy tak długo.
No ale już nie będziemy siedzieć za długo, bo już jest...
No może jeszcze ze dwie godzinki.
No przestań, no co ty, pogięło cię?
Nie no, cieszę się po prostu, że, że jest tak, taka fajna temperatura.
Dobrze, to my w ten, w ten oto nieoczekiwany sposób zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, dziękujemy za wszystkie lajki, dziękujemy za...
Komentarze, subskrypcje.
I, i, i prosimy o jeszcze.
Jak zwykle.
Lajkujcie, komentujcie.
I subskrybujcie.
I zapraszamy Was oczywiście na kolejny odcinek w niedzielę o godzinie dziesiątej.
Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Jeśli oczywiście zgodnie z planem i nic się nie zmieni. Także papa, dbajcie o siebie.
<laughs> Trzymajcie się.